Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na występ.
12 lutego w Zespole Szkół w Siewierzu obchodzono Dzień Babci i Dziadka. Najmłodsi uczniowie przygotowali dla swoich dziadków program artystyczny.
Dziadek z babcią mają święto, więc im wszyscy zaśpiewamy. Niech nam żyją, niech nam żyją nasi goście ukochani. Kocham babcię, kocham dziadka, za ich serce, za ich miłość. W dużym zdrowiu, długie lata, niech nam żyją, niech nam żyją.
Wnukowie poprzez wiersze, piosenki i przygotowane specjalnie na tą okazję laurki dziękowali swoim dziadkom za ich miłość i nie tylko.
No babcie, no to smaczne obiady robią.
Czasami się ze mną trochę bawią. Zwykle też mi trochę pozwala bajki oglądać.
O nas dbają i się nas kochają, dbają o nas całym sercem i w ogóle.
Robi strasznie pyszne obiadki. Bawi się ze mną. Pomaga czytać, pisać, poznawać literki.
Dlatego, że się nami opiekują i nam robią wspaniałe zupki.
Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego najstarszego, bo my już jesteśmy dziadki wiekowi, a wnuczek najstarszy. Jeszcze mamy trójkę.
Wnuki dla nas to są całym skarbem i majątkiem, to co mamy w życiu teraz.
Przyszłam, bo jest prawnuczek, jest kochanym dzieckiem, jestem z nim od początku. Córka, wnuczka pracuje, a ja jestem z nim.